I kur.
Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z naszych kurniosek, czyli można powiedzieć, że nowe nabytki, bo zakupiliśmy je prawie 2 tygodnie temu. Jak nagrywamy, to brakuje 4 dni do 2 tygodni, no ale...
A też nagrywamy, bo teraz, bo czekaliśmy, czy na pewno nic nie będzie.
No, bo nie chcieliśmy, wiecie, na wam nagrać o nioskach, które kupiliśmy, a za kilka dni powiemy, że nam popadały. Bo mieliśmy kupić 10 sztuk, wyszło 12.
No tam po znajomości kupiliśmy, znaczy no ten jakby na znajomość, tylko na... No, do mojego taty. Po prostu.
Tutaj może pójdziemy tak trochę dalej i żebyście mogli se je tutaj przeliczyć, czy jak chcecie, bo tu jest jedna, a tu jest cała reszta.
Są same brązowe, miały być kolorowe, no ale tam pan może nie usłyszał, bo coś, ale tam brązowe mogą być. A też grzędę zrobiliśmy, jeszcze wam też nie pokazaliśmy.
Nie, grzęda chyba już była jak ten.
To może nie wiem.
Więc grzęda jest i tak, na razie tak z tych niosek jak nam zaczną znosić jajka, no to wiadomo, że te jajka będziemy sprzedawać, ale tutaj już za te, jak nam sprzedadzą, znaczy jak będziemy sprzedawać te jajka, to na pewno tam poidełko kupimy.
No. No na pewno jakoś na wakacje, już początek wakacji będziemy, bo tak będziemy już też dochodzić do roboty takiej, więc tam gdzie rok temu, no to będziemy pieniądze. I ale bardziej też chciałem kupić to takie, ile to było?
A co?
200 czy 20, no.
20 litrów.
To takie, no takie duże.
No bo takie duże, no bo my już planujemy tutaj na lato byśmy chcieli jeszcze z 30 sobie kupić niosek, nie ukrywamy, że nie.
Więc na pewno na wakacje będzie na pewno około 50 sztuk, no bo jeszcze tam nam mają kupić. <laughs> Tam 10 sztuk. A też na pewno będziemy kupować jeszcze starsze, takie co prawie jajka znoszą, albo już nawet co jajka znoszą.
No tak, bo to one po prostu, my patrzymy, no tak trzeba patrzeć na to, no bo one będą jeść, a na razie na początku nie będzie jajek, czyli jak kupi się te, no my i tak mamy ziarno za darmo, ale tak mówię, jakbyście wy na przykład chcieli sprzedawać jajka, no to chyba lepiej sobie oszczędzić już na starsze, które już na siebie zarabiają, niż kupić takie młodsze, jak my kupiliśmy. No ale my kupiliśmy, bo po prostu mieliśmy mniej pieniędzy, więc musieliśmy kupić te młodsze. No ale no możesz dokończyć.
One są 16-tygodniowe. A się no teraz mają 17, jak to nagrywamy. Niedługo 18. Znaczy no jak to widzicie, to mają już może z 20. <laughs> Mogą mieć, nie 20 nie, ale...
Już może być, no być.
Nie no, mogą mieć 20, bo tam mamy jeszcze dużo odcinków.
Nawet więcej, no bo teraz jak to nagrywamy, to jest daily około tygodniowe. Znaczy nie obiecuję, że w cały tydzień będą odcinki, ale no z 5-6 liczę, że wbijemy na ten, wbijać na te daily, więc tak mam nadzieję, że tyle będzie.
Ale też niektóre kurki wyglądają jakby były trochę starsze, bo niektóre mają takie grzebienie tutaj do jajek nosi, nie?
Ale nawet fajniej by było, nawet by było dobrze, fajnie by było, jakby był. Na przykład tamta sama też taka już widać. Taka już jest bardziej na kurę wygląda niż na kurczaczka.
No. A ogólnie kury to woleliśmy sobie dołożyć trochę i kupić rosę już, no czyli jedną z lepszych kur niosek, niż tam kupić jakieś, no te słabsze kury, które mniej jajek niosą i tam, no ogólnie są takie słabsze wydajnościowo i pewnie wytrzymałościowo też może, ale no nie znamy się aż tyle na tym, żeby powiedzieć, ale po prostu wzięliśmy jedną z porządniejszych ras niosek.
Bo lekorny też są fajne do jajek, no ale one 2 lata znoszą i później się wynoszą.
No lekorny to jest takie na chwilę. No wiadomo, że tu też będzie trzeba czasami te stare kupić, żeby te młode było można mieć. No bo wiadomo, starych nie będziemy trzymać tutaj wieczność, bo wiadomo, no tam po 20 parę złotych sprzedamy stare. No ale za to sprzedamy powiedzmy 10 starych, no to się z tych 7-8 młodych kupi. No bo wiadomo, jak tutaj chcemy mieć jajka cały czas, to nie możemy trzymać staroci.
A też jakbyście chcieli, też będziemy mieć jajka zalężone na pewno, znaczy no, będą koguty, zobaczymy, czy będą zalężać, no ale raczej będą zalężać.
Znaczy no jeszcze planujemy sobie zrobić miejsce, gdzie będzie około 20 sztuk niosek, gdzie będzie typowo miejsce z kogutami, gdzie będziemy...
Na razie tutaj się kupi, no ale później jak będzie coraz więcej tych kur, no to na przykład będzie 50 kur, to 5 kogutów to jeszcze nie będzie mogło być, bo one się zadziobią pewnie.
No tak, no to będzie ciężko, żeby... By musiały być z jednego gniazda te koguty.
No a czasami nawet jak są z jednego gniazda, to mogą się zadziabać później. U babci też tak było.
No też tak. Czasami.
Bo u nas akurat jeszcze tak nie było, znaczy może się zadziebały. Ale ten...
No więc postawiliśmy na rosę zwykłą.
<laughs> Chyba lubią kurtkę moją, bo tu dziobią cały czas.
Ale ogólnie one... My tak trochę, no nie powiem, że trochę, no bo trochę siedzimy u nich, bo... No bo niby to są takie nioski, no że liczymy tutaj bardziej na zarobek, no ale my czasami u nich z godzinę potrafimy przesiedzieć u samych nich, żeby... Tu widzicie, one też tak dotyku się jakoś bardzo nie boją, to tutaj takie... No tak, no fajne są te nioski, bo one się jakoś tam za bardzo nas nie boją, no mówię, my tutaj nie musimy za bardzo nic zmieniać, no bo jak mają jedzenie duże koryto i no, mają na razie wiadro z wodą, no to na trochę im to starcza, a my czasami tu z godzinę sobie potrafimy przesiedzieć u nich samych. <laughs> Czekajcie, zrobimy na chwilę cięcie. No więc już jesteśmy i... No tak na razie wyglądają nasze nioski, no na pewno mówimy, w lato będzie tego dużo więcej.
A też ta, co pije kurtka, to wiecie, ona najprędzej pewnie jajka właśnie, no widzicie, ma nawet czerwony grzebień. A też jak mówiliśmy, to te wiadro tak na 3 dni starcza, tak 2-3, a na razie to na cały tydzień no, starcza.
Jak tutaj na tym... Nie wiem czy... Chyba <laughs> nie chcę złapać tutaj ostrość na nie.
A tym bardziej, że one teraz dużo wysypują, więc trochę im ograniczymy to. Żeby nie jadły, bo szkoda ziarna. Bo tam leży z połowa wiadra może nawet.
Znaczy no będziemy im dawać bardziej śrut niż ziarno, bo one chyba bardziej ten śrut lubią.
No bo tam czas miał taką mieszankę paszową i taką miał właśnie jak śród, no takie no sypkie.
No jak zaczną znosić jajka, to na pewno też im tą paszę dokupimy.
No nie będziemy im samej tej paszy dawać, tylko będziemy śrut, ziarno i będziemy posypywać to tą paszą. No bo zawsze to będzie, no to jest chyba takie, no naturalna jakaś tam pasza, więc zawsze będzie, pewnie będą lepiej jajka smakować i w ogóle, więc...
No to zostają zielone. Prawie tam mamy zielone, te tam nam przywożą z rynku tak może 2-3 razy w tygodniu.
No tutaj widzicie, że resztki leżą. To, co sobie zjedzą, to jedzą. No wczoraj jeszcze marcheweczkę dostały, no czasami jak są jakieś tam, <laughs> jak my to nazywamy, rarytaski, no to mają. Bo tam kalarepy im nie daję, bo ja se zawsze zjem, ale... <laughs>
Chyba żeby była niedobra.
No.
Ale były dobre. A musimy dać trawy, który dzień narwać kilku, bo ładna teraz urosła, no ale teraz jak zostały zielone, to niech to najpierw zjedzą, żeby później dać, bo później nie zjedzą.
No dobra, więc my już będziemy kończyć odcineczek, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.